Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj otwieramy znowu kolejne okienko. Dzisiaj będzie czternastka. Tu mamy czternastkę. No to otwieramy czternastkę dzisiaj. No to patrzymy, co jest w środku. Co tam się schowało. Oczywiście, że żelki, to jest żelkowy kalendarz. Taki sobie wybrałam na teraz. Takie zwykłe misie. Gold. Złote misie. To zobaczmy. Jutro 15. Tu mamy 15. Jutro będziemy otwierać tutaj 15. Znowu jest u mnie kot. Tak. To jest kot, który lubi tutaj na tej kanapie spoczywać. Nieważne, jaka jest pora dnia. No to łapkujcie, komentujcie do następnego odcinka. Widzimy się jutro. Hej, hej i cześć. To cześć.